Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z rakowej serii, jaką jest seria Oglądamy, ale za to z serii, którą uwielbiacie oglądać. A dzisiaj zobaczymy największych szczęściarzy w Fortnite Battle Royale. Przypominam wam o subskrybowaniu kanału, bo lecimy po 200 tysięcy, a tylko wy możecie mi pomóc, żeby je jak najszybciej wbić. No i nie zapomnijcie o dzwoneczku, aby dostawać powiadomienia. Jesteśmy już w naszym filmie i zobaczmy, co szczęśliwego spotkało tych oto graczy. Co on tu robi? Dabuje, ominął strzał, drugi, trzeci, czwarty, z dwóch stron go nawalali. <laughs> Okej, to był faktycznie fart. Zabił tego z tyłu, a chcia... Dobra, nie mam pytań. Ale RPG przeleciał. O kurcze. Zabiję. No dobra. Zabił tego w locie. <laughs> Gdzie doleci? Nie mów, że walnie w kogoś i go zabije. Jak tak, to fart niesamowity. Leci, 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 leci. Bum! W locie! Ale zginął pewnie od upadku, ale mimo wszystko w locie. Okej. Dwie beczki z jednej skrzynki? No to jakiś bug musiał być akurat. Ale trzeba mieć farta, żebym taki glitch Niesamowite są te strzały ze snajperki.
Oh my god.
Psst. Przypominam wam o giveawayu na dwa pakiety hakerki. Jedyne co wystarczy zrobić, aby brać udział, to wspierać mnie w sklepie z kodem Jaworski przez 3 sy, zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem i napisać w komentarzu nick, z którym mnie wspieracie w Fortnite. Wyniki będą już w tą niedzielę i pamiętajcie, że każdy podpunkt będę sprawdzał. Co on tu robi? 2 HP! Co on robi? Czemu on... Aj, zabił kogoś na plecach!
Oh my goodness, triple.
Niesamowite są te snajpy, powiem wam, że jestem pełen podziwu. Naprawdę. Dobra, wziął siorbika, drugiego, trzeciego, czwartego. <laughs> Okej, no dobra. Co my tu mamy? Strategiczny granacik. To jest takie slow-mo włączone? Chyba tak, chyba to jest slow-mo włączone. I to uderzy w tego ziomka. Jasny gwint. Nie no, to naprawdę nazywa się szczęście, nie? Inaczej tego nie można nazwać, tego nie można nazwać skillem. Bum. I cyk. I... O mój Boże.
I przeładowało mu się na styk. Na styk co do sekundy. Ale to już było trochę skillowe, bo trzeba było jednak strzelić odpowiednio w tą ziemię. W sensie, no, znaczy, no, po prostu trzeba było strzelić w tą ziemię, ale trzeba było o tym pomyśleć. Ja bym nie pomyślał i pewnie bym zginął. Dobrze, co my... Ale mu spadł na łeb. A są dość stare klipy w ogóle. Co tu się stało?
I'm actually dead.
I wpadnie do wiru. <laughs> Nie wiem, jak to się stało, ale wpadł do wiru. Nie mów, że trafi kogoś. Dobra. Pum. No dobra, takie trickshoty na snajpie, znaczy na desce są już znane, ale sapie chłopak. Te sytuacje z armatą są naprawdę niesamowite. Jestem pełen podziwu. I uwaga, cyk w oponenta. Jeszcze jadącego na desce. To już totalny pokczempik. O nie, drift. Ale się odbił. Ale się odbił ten granat. Taki se strzał, nie? Tak so, a se strzelę, a se kliknę myszką.
Oh shoot, I'm gonna hit the freaking zip line. I'm gonna hit the zip line. God damn it. Oh, no way.
A to był jeszcze ten moment, kiedy spadanie z tyrolki zadawało obrażenia. Bo to jest dość stary klip. Teraz już nas to nie dziwi i się zastanawiałby człowiek, dlaczego on się tak cieszył, ale już wam mówię, dlaczego się cieszył. Ja na miejscu tego z tym noscope'em też bym się cieszył. I co tu się stanie? Na parasolkę! Okej. Samoloty jeszcze, czas samolotów. Jezus, brakuje mi tego miejsca na tym Tilted. Z tą szparą! Między tą szparą trafił. Tu akurat wtedy... Nie no, te szoty ze snajpy są naprawdę pokazowe. 2 HP. Pyk. On trafił chyba temu w locie. No dobra, to takie typowe w miarę, mi się nawet tak zdarzyło. O mój Boże, no to już nie było typowe. Ten co skręcił. Nie ogarniałem tych armatek nigdy, one zawsze tak rąbały tą trajektorię lotu. On się będzie dalej kręcił? Nie myślałem. A że trafił po prostu na rifta i to tyle. Tam w ogóle kulka zgliczowana była. No to też takie typowe. Zombiak! Jejku! Kto pamięta te czasy zombiaków? Ja bym nie chciał pamiętać tych czasów zombiaków. Zabił kogoś!
Rzuci mu tam do środka. A nie, zabił kogoś obok. I w samolocie. Jeszcze się chłop przesiadł akurat w tym momencie. Nie mam pytań. Jak się cieszy, ty. Jakim cudem? Jakim cudem to go tam wbiło? LOL! I co się teraz wydarzy? <laughs> Okej, już wiem, co się wydarzyło. Jak mu przed twarz wyskoczył? I Rifta użyje. Użyję Rifta 100%. No, tak myślałem. To było akurat przewidywalne. Zniszczysz mu podłogę i on spadnie. Tak? A nie, myślałem. Ale go wywalił poza mapę. To jest najgorsze. I drugiego. Ała. Ja raz mi ktoś tak zrobił i powiem wam, że... O, mój patent. Znaczy patent Laserbeama, ale... O, nagrałem o tym odcinek. Serdecznie polecam. Macie w karcie. Był mega zabawny. Ludzie normalnie widzieli. I patrz, go zabije, ale cham. To było chamskie z jego strony. To nie był fart. To był family friendly gracz, a on go zabił. Co się stało? Czy on się złapie tyrolki? Nie mów, że się złapie. Okej. Lazy Links, brakuje mi golfowego. W ogóle dwóch chłopów z tego. Patrz, jak pominął ten strzał! Co tu się wydarzy? Luncha jak postawił. Ej, to było skillowe.
Oh my god, these ziplines are retarded, dude. Oh my god, no. Oh my.
Drugi raz w tym samym miejscu, nie? Już mamy klip. I też z czasów, kiedy jeszcze się dostawało obrażenia. Dobra, i co tu się wydarzy? I on go walnie skillofa, on pewnie będzie miał 20 HP. Czy nie? <gasps> Ktoś mu go ze snajpy zabił. Boom. No scope. Siema, Bambik. Ej! No to było OP, to był taki fart, że nie pytajcie, nie? Dobrze, tu mamy zatrzymanego drifta. Spowolniony, slow-mo. On się akurat przesiadał. I tylko dlatego go to nie trafiło. Fizyka postaci w Fortnite naprawdę jest fajna, powiem wam szczerze. Skoczy na Spadnie do samolotu. No nie mów, że wsiądzie. A tu już mamy nowy tilted. Neo Pinnacoli! O!
Strefka. Dzięki temu przeżyje. I pójdzie w wir. I dzięki temu doleci do strefy, tak? Rozumiem. Na tym to polega, na tym ten klip polega. Albo znajdzie aptekę u góry. Nie, dzięki temu raczej doleci do strefy po prostu. No bo gdyby nie to, to by umarł. I doleci pewnie na 1 HP, znając życie. 3, 2, 1 i jest w strefie. Na styk. <laughs> Też raz miałem taką sytuację na live'ie, pamiętam. To jest lama. A to jest chyba ten patent z lamami, tak mi się wydaje. Tak, to będzie to raczej. W ogóle fajne spadanie. Ja mam takie? Nie wiem, czy mam takie, muszę sprawdzić. Albo mu się zbagowało. Trzecia lama. Trzy lamy w jednym miejscu. Jak widzicie, w tej grze można też mieć farta. To by było na tyle ode mnie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Nie zapomnijcie oczywiście o subskrybowaniu kanału oraz o wspieraniu swojego ulubionego twórcy w sklepie Mój kod to Jaworski przez 3 sy. No i jeżeli nie grasz jeszcze w Fortnite, zarejestruj się z linku w opisie, będę ci mega wdzięczny. Trzymajcie się, do następnego, pa pa, cześć!